Dzień dobry, nazywam się Adrian Kowarzyk i zapraszam Państwa do studia Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Krzysztof Gawkowski, przewodniczący klubu Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Wczoraj burzliwe wydarzenia w Sejmie. Ostatecznie Sejm odrzucił wniosek opozycji o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Zaskoczenie, czy tego się spodziewaliśmy?
Dużego zaskoczenia nie ma, ale jest wielka szkoda. Minister Ziobro to naprawdę olbrzymi szkodnik w Polsce i poza Polską. Została przez niego upolityczniona na maksa prokuratura. Doprowadził do sytuacji, w której nie ma pieniędzy z Unii Europejskiej. Jesteśmy dzisiaj w takim kleszczu pomiędzy inflacją i drożyzną, a sporem z Brukselą. To wszystko ma niestety w swoim plecaku Zbigniew Ziobro.
Czyli za wszystko odpowiada Zbigniew Ziobro.
Nie za wszystko, ale za wiele rzeczy, które w Polsce dzieje się nie tak albo źle, na pewno odpowiada minister sprawiedliwości. To on upolitycznił prokuraturę, doprowadzając do tego, że zamachy są prowadzone polityczne przez prokuraturę na wielu polityków. To on doprowadził do zakupu programu Pegasus, którym szpiegowano, inwigilowano opozycję, ale też osoby z demokratycznego państwa po tej stronie, która jest przeciwko PiS-owi. Doprowadził do sytuacji, w której musimy dzisiaj powiedzieć, jak walczyć z inflacją. To przecież pan Ziobro blokuje pieniądze z Funduszu Odbudowy, z KPO, więc dużo grzechów ma, nie odpowiada za nie. Najgorsze jest to, że wczoraj premier, który też go o to oskarża, musiał go wczoraj bronić, a my się z tego musieliśmy niestety wszystkiego z taką smutną miną śmiać, bo jest dzisiaj problem, że minister nie ufa swojemu szefowi premierowi, premier nie ufa ministrowi, a na koniec i tak razem rządzą.
Zjednoczona Prawica. Tego wymagają koalicje, aby się dogadywać pomimo różnic. Tak mówi premier, tak mówi również minister sprawiedliwości.
Ja nie wiem, czy koalicja rządowa wymaga tego, żeby można było skakać sobie po politycznej głowie, obrzucać się obelgami, a na koniec starać się razem to wszystko kleić. Nie tak daleko, jak 3 dni temu premier udzielił wywiadu, w którym powiedział, że wymiar sprawiedliwości w Polsce funkcjonuje najgorzej od lat. Przecież to jest wymiar sprawiedliwości, który jest w rękach jego kolegi z rządu, jego podwładnego, ministra sprawiedliwości. Skoro ma się złego szefa, który nie radzi sobie z jakimś obszarem, za który odpowiada, to co się z nim robi? No to się go zwalnia. W każdej pracy u pana czy u mnie. Przecież to by było rozsądne i normalne. Powiedzieć, nie umiesz, nie robisz, źle zarządzasz, musimy cię pożegnać. A tu mówimy, nie robisz, nie umiesz, źle zarządzasz, musisz zostać. No nie, to nie jest państwo, które odpowiada za to, żeby dobrze funkcjonowało. To jest państwo trochę z kartonu, takie, które zostało wybudowane bez dobrego fundamentu, a koniec końców jest taki, że tracą Polacy.
Tymczasem wspomniał pan kwestię KPO. Wczoraj oprócz wydarzeń w Sejmie pojawiła się także nowela ustawy o Sądzie Najwyższym. Dziś rzecznik PiS Rafał Bochenek powiedział, że PiSowi zależy, by możliwie szybko przeprocedować projekt noweli ustawy o Sądzie Najwyższym. On nas przybliży do złożenia wniosku o wypłatę środków z KPO. W ustawie o Sądzie Najwyższym, w tej noweli znajdują się zmiany, które mają spowodować, że kamienie milowe zostaną spełnione. Jak pan ocenia tą nowelę?
Zacznę od tego, że pieniądze z Unii Europejskiej w Polsce są niezbędne. Czekamy na nie 2 lata i przez nieudolność pana Morawieckiego, kłótnie z panem Ziobro, tych pieniędzy nie ma. I to trzeba ocenić.
No tak, to już pan mówił wielokrotnie również w tym studio.
Ale 2 lata, 2 lata, nie miesiąc, 2 lata. Dzisiaj jest ustawa nowa. Ja mam nadzieję, że to będzie ustawa, która rzeczywiście wyczerpie wszystkie te spory z Brukselą, zamykając je. I będziemy mieli spokój. Lewica nie będzie przeszkadzała przy tym, żeby do Polski pieniądze z Unii Europejskiej mogły przyjść. My będziemy wręcz pomagali. My chcemy tych pieniędzy, chcemy, bo trzeba walczyć z drożyzną, inflacją, inwestować. Te pieniądze są w Polsce niezbędne. Mamy jednak nadzieję, że PiS nie będzie kręcił, nie będzie oszukiwał. I nie będzie na przykład jak z uchwałą, która miała Rosję nazwać państwem terrorystycznym, że wszystkie kluby opozycyjne z PiS-em się dogadały. Była zgoda. I nagle na 30 minut przed głosowaniami okazało się, że jest poprawka. Że wpisujemy w ustawę, w uchwałę, że jest zamach w Smoleńsku. No,
No dalej wszyscy wiemy, co się stało. Uchwała nie przeszła, być może powróci.
ale dlaczego? Ale dlatego, że 30 minut przed kompromisem pan Macierewicz wpisał za zgodą pana Kaczyńskiego do uchwały problem, który dzisiaj podzielił nas, zamiast nas łączyć. I w sprawie pieniędzy z Funduszu Odbudowy jest to podobnie. Wszystkie przepisy, które są uzgodnione z Brukselą, Lewica będzie popierała, bo to są przepisy dające Polsce szansę na pieniądze.
Czyli to was połączy.
Pod warunkiem, że nie będzie tak, że w ostatniej chwili pan Ziobro za cenę jakiegoś kompromisu z panem Kaczyńskim gdzieś z tyłu Sejmu w jakiejś salce usiądą, coś wykreślą, coś poprawią, pieniędzy dalej nie będzie, a Polska się skompromituje. No są pewne granice, dlatego ja czekam na komisję, chciałbym, żeby to było dzisiaj, mam nadzieję, że to będzie szybko i pieniądze będą, ale ja PiSowi nie ufam. Nie ufam jak po prostu komuś, kto jak dobry szeląg chodzi za tobą, coś ci obiecuje, a na koniec i tak z tego nic nie realizuje.
Tymczasem dziś mamy, zmieniając temat, pewną rocznicę szczególną. Nie wiem, czy kojarzy pan datę 14 grudnia 2021 rok.
Kompletnie.
Posłowie frakcji SLD Robert Kwiatkowski i Joanna Senyszyn odeszli wtedy z Nowej Lewicy. Wraz z Andrzejem Rozenkiem oraz dwójką senatorów stworzyli koło parlamentarne PPS. To jest ta rocznica. Tymczasem w sobotę Rada Naczelna PPS przyjęła uchwałę, w której wzywa Nową Lewicę, PO, PSL, Polskę 2050 i inne partie do współpracy przy jak najszybszym utworzeniu list, utworzeniu wspólnej listy. I to jest kolejne pytanie, co z tą wspólną listą?
Tam chyba ta uchwała jest dalej ważniejsza.
To znaczy?
To znaczy tam w drugim punkcie tej uchwały jest napisane, że PPS nie wierzy w wspólną listę i dlatego chce się przyłączyć do koalicyjnego klubu Lewicy. Więc ja bym skupił się na tym, co jest clue tej uchwały. PPS wskazuje i bardzo się z tego cieszymy, że jest perspektywa współpracy z Lewicą.
Że to jest program na wybory bardzo dobry, który mógłby nas połączyć. Mówią jasno, że zabiegali o wspólną listę, ale nie widzą perspektywy. Widzą, że niektóre partie na opozycji nie chcą tej wspólnej listy. My też to dostrzegamy. Dlatego Lewica się łączy, jednoczy. Ja cieszę się, że zamiast się dzielić, mamy wspólne horyzonty. Z Wojtkiem Koniecznym, szefem koła, szefem Polskiej Partii Socjalistycznej rozmawialiśmy. Ja bardzo doceniam pracę Wojtka, między innymi w COVID-zie, przygotowanie raportu, który na Lewicy wspólnie ogłaszaliśmy o stanie państwa podczas COVID-u. Wojciech Konieczny to dobry senator i dlaczego mielibyśmy nie współpracować? Więc ja patrzę na tą rocznicę, o której pan powiedział, że gdzieś była kłótnia, dzisiaj nadchodzi zgoda. Ale też muszę panu powiedzieć,
Czyli był podział, a teraz będzie znowu połączenie? Symbolicznie po roku?
ja mam przekonanie, że idziemy w dobrym kierunku. Zgody, porozumienia, tego, że Lewica w wyborach 2023 roku będzie startowała pod mocnym hasłem wspólnoty, ale i też solidarności, odpowiedzialności, zmiany. 3 dni temu w niedzielę ogłosiliśmy program, który na wybory ma kilka fundamentów. Nowoczesna edukacja, usługi publiczne, dobrze zorganizowana ochrona zdrowia, transport i komunikacja, sprawy dotyczące naprawy gospodarki, walka z drożyzną, inflacją, umiejętność ustabilizowania gospodarki, rozdział państwa od kościoła, mocne kwestie dotyczące równości i praw człowieka, praworządność. To wszystko jest w naszym programie. My dzisiaj mówimy tak, na lewicy mamy z czym iść, mamy swoje wiano. Inne partie opozycyjne mówią, my się przygotowujemy, a my mamy. Mamy, złożyliśmy ponad 200 ustaw, jesteśmy gotowi, idziemy do wyborów. A do tego, jak się przyłączają do nas nowi ludzie, okej. Myślę, że z koła parlamentarnego niektórzy posłanki czy posłowie pójdą z Platformą. Wolna droga, ich droga, niektórzy pójdą z nami i bardzo dobrze. Najważniejsze, że głosy się na opozycji nie rozsypią i idziemy pokonać PiS.
Tu pojawiły się informacje Interii, że poseł Andrzej Rozenek, poseł PPS, był posłowie z Donaldem Tuskiem, szefem Platformy Obywatelskiej i w najbliższych wyborach ma wystartować z list właśnie PO.
No skoro Andrzej podjął decyzję, że z Platformą startuje i podjęła taką decyzję pani Gabriela Morawska-Stanecka, no rozumiemy.
Dlaczego nie z wami?
No, z nami współpracuje duża część sceny politycznej, ta, która napisała uchwałę o PPS-ie. No, ja się bardzo cieszę, że dzisiaj na opozycji zaczyna być zgoda. Nikt nikogo nie oskarża, nie mówi, że ty z innej listy. Najważniejsze jest to, żebyśmy stworzyli mocny, dobry blok, który pokona rządem, bo to chodzi o rząd i stworzenie tego rządu po wyborach PiS. 231 mandatów to minimum, chociaż ja uważam dzisiaj, że trzeba walczyć o 276 mandatów, czyli większość konstytucyjną. W tym bloku Lewica się bardzo będzie umiała odnaleźć, bo wiemy, czego chcemy. Wspólne projekty z Platformą dotyczące praworządności, wspólne projekty z PSL-em dotyczące godności i pracy, dotyczące chociażby renty wdowiej, wspólne projekty z panem Hołownią. My mamy dzisiaj swój dorobek. W parlamencie opozycja ma co robić i Lewica mówi jasno, my powinniśmy pójść krok dalej. Opozycja powinna ogłosić też plan rządzenia, pokazać, kto będzie premierem, kto będzie ministrami, kto będzie i co.
Tak, pokazać 100 pierwszych ustaw na pierwsze 100 dni, to już mówi pan w tym studio, tylko najpierw muszą być wybory, muszą być stworzone listy.
Tak, ja jestem przekonany co do tego.
Do tej pory trwa debata polityczna, debata publiczna o tym, czy jedna lista opozycji, czy dwie, czy trzy. Wydaje się, że ta jedna jest już coraz mniej prawdopodobna. To zresztą też w pańskich słowach, tak? Lewica razem.
Ja mam poczucie, Że długo o ten temat rozmawiamy, długo na ten temat rozmawiamy i to do niczego nie prowadzi.
Może za długo.
Znaczy, są partie opozycyjne, które się krygują, mówią, że nie wiedzą. Lewica mówi od początku, będzie wspólna lista, pójdziemy na wspólnej liście. To jest moje stanowisko, które też wewnętrznie mam przekonanie, że powinna być jedna lista.
To prawda i właściwie tylko Lewica i Platforma tak mówiły.
To tak, no i skoro nie ma tej wspólnej listy, bo nie będzie, bo inni mówią jasno, nie będzie wspólnej listy, dobra, no to idziemy oddzielnie, Lewica i z partią Razem, i z PPS-em, i z innymi środowiskami będzie współpracowała, będzie lista do parlamentu wystawiona, będą senatorzy, będą posłowie. My się już do tego przygotowujemy, tak jak powiedziałem, program jest gotowy, a inni, no trochę zostali z tyłu, ale to nie jest mój problem.
A kiedy ten czas graniczny? Czy już Lewica zdecydowała, Lewica Razem, że startują same w bloku lewicowym? Czy nadal jest szansa na przyłączenie się do PO, na stworzenie jednej dużej wspólnej listy?
My zdecydowaliśmy na Lewicy, że startujemy w wyborach parlamentarnych razem, czyli partia Razem, czyli Lewica. Skoro PPS będzie chciał, to również. I to jest nasze postanowienie. Jeżeli to postanowienie będzie otwarte na opozycję, bo się zjednoczy, to pójdziemy razem. A jeżeli nie, to Lewica i tak pójdzie sama, bo my mamy swój cel. Być w rządzie, odepchnąć PiS od władzy, wprowadzać nasze ustawy, realizować nasze idee programowe. My wiemy, czego chcemy w Polsce, my wiemy, jak rządzić.
A gdzie by pan widział datę graniczną? No bo to taka trochę zabawa w kotka i myszkę. Zróbmy jeden blok, zróbmy dwa bloki, pójdźmy razem, poczekajmy.
Nie, to nie jest, znaczy nie ma żadnych dwóch bloków i nie będzie. Albo będzie jedna wspólna lista, albo będą wszyscy startowali oddzielnie. Ja nie wierzę w żadne dwa bloki i to się nie wydarzy. Data graniczna to nie ma tutaj przestrzeni innej niż czas wyborczy, który ją ogranicza. To jest koniec maja, czerwca, to jest na pewno czas przed wakacjami, ostateczne decyzje. Każdy się będzie wypowiadał. U nas jest wszystko naprawdę dobrze pokładane. Lewica jedzie jak naoliwiona maszyna, ma w swoich sondażach ponad 10%, krok po kroku dokłada kolejne stopnie procentowe do tego podium, na którym już jesteśmy i robimy to, co zaplanowaliśmy, a inni muszą się określać i niech się określą. My na nich czekamy, na opozycji nie ma wroga. To podkreślam. My jesteśmy wszyscy przyjaciółmi. I z Tuskiem, i z Hołownią, i z Kosiniakiem. Czasami się różnimy programowo, ale jesteśmy przyjaciółmi.
A z Porozumieniem?
Porozumienie to dzisiaj nie jest partia opozycyjna w rozumieniu takim sensu stricto, to znaczy nie ma przedstawicieli, którzy by wchodzili z list jako opozycja. Oni odeszli z rządu. Ja nikomu nie mówię, że ma nie startować. Jeżeli Porozumienie znajdzie swoje miejsce i będzie chciało startować, to dla nich też się miejsce znajdzie, ktoś pewnie z nim będzie chciał rozmawiać.
Pytanie, co z Senatem, bo wybory parlamentarne Sejm to jest jedno, ale Senat, pakt senacki. Ostatnio pojawiły się informacje wśród polityków PO, że jeszcze przed świętami miała być wspólna konferencja przywódców ugrupowań opozycyjnych, zapowiadająca właśnie blok senacki. Według polityków PO z pomysłu w ostatniej chwili wycofał się PSL. PSL to dementuje. Co ze wspólną listą do Senatu?
Lewica w sprawie list, współpracy nie ma sobie nic kompletnie do zarzucenia. My chcemy paktu senackiego, my chcemy się dogadać i z Platformą, i z PSL-em, i z Hołownią, my to powiedzieliśmy.
No wy się chcecie dogadać, a czy wszyscy chcą się dogadać?
No nie, pewnie nie chcą, skoro nie ma tego ogłoszonego. Miało być to przed świętami, nie jest to ogłoszone. No nie wiem, co tam się dzieje, bo to też jest...
Czyli miało być to przed świętami.
Tak, miało być przed świętami ogłoszone.
PSL mówi, że nie było takich ustaleń co do terminu.
No ja słyszałem o takich ustaleniach, że przed świętami miała być informacja, że liderzy podpisują pakt senacki, mówią, że będziemy startowali razem. Nie ma tego.
Może potrzeba jeszcze trochę czasu, może potrzeba jeszcze trochę ugniatania, może trzeba jeszcze trochę rozmowy, może po prostu trzeba więcej czasu, żeby upłynęło w tej machince przygotowań wyborczych, żeby wszyscy byli usatysfakcjonowani. Lewica swoje wie. Chcemy startować, mamy swoich kandydatów. My też zebraliśmy kandydatów do Senatu. U nas wszystko dzieje się zgodnie z harmonogramem, a inni trochę kręcą. Ja nie lubię kręcenia, ale skoro trzeba pokręcić się, to może po to, żeby później iść prostą drogą.
Jak to kręcenie się skończy? Powiedział pan o ugniataniu. Kogo należy ugniatać?
Po kompromisy. No, w całym programie chodzi o dwie sprawy. Pierwsza to ta programowa, co nas łączy. Ja mam poczucie, co nas łączy. Przywrócenie praworządności w Senacie, doprowadzenie do tego, żeby Senat był miejscem, gdzie będzie można podyskutować z NGO-sami, organizacjami obywatelskimi, gdzie poprawiać można ustawy w sposób obywatelski. To jest moje przekonanie, że to jest miejsce dla Senatu. Więcej współpracy z samorządem, w polityce międzynarodowej większa aktywność i to Senat powinien robić. Trzeba zatem mieć odpowiednią tam większość i ułożyć kandydatów. I to jest druga rzecz, to znaczy dogadać miejsca, to kto gdzie startuje. Jeżeli te dwie rzeczy się złożą, to dlaczego ma nie być tego paktu, skoro 3 lata temu się udał? Lewica wtedy i dzisiaj mówi tak. Jesteśmy za paktem senackim, a inni niech się dogadują, my na pewno nie będziemy tego projektu wywracali do góry nogami.
Może problemem są właśnie te miejsca na listach. To one zazwyczaj tworzą problemy.
Pewnie tak. No na pewno tak, ale tutaj wszyscy wiedzą, na co mogą liczyć. Przecież to jest jasne. Ilu kto ma senatorów, kto gdzie startował, kto może gdzieś startować.
No Lewica aktualnie nie ma senatorów.
Ale ma ludzi, których chce wspierać. No, na przykład jest Wojciech Konieczny, senator z Częstochowy, PPS-u. No jeżeli mamy współpracować, no to chyba jest jasno, że będziemy wspierali Wojciecha Koniecznego. Podobnie jest w innych miejscach. My mamy kandydatów na senatorów w 5 innych okręgach wyborczych. Zgłosiliśmy ich, zostali zaakceptowani, czekamy.
Do kiedy?
To nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do tych, którzy dzisiaj uważają, że trzeba jeszcze poczekać, więc niech pan zapyta inne partie opozycyjne.
Kto uważa, że trzeba czekać w takim razie?
To też ja nie jestem od tego, żeby opowiadać, kto uważa, że trzeba czekać. Lewica chce podpisywać teraz, inni chcą czekać. Niech pan zapyta Hołownię, PSL, Platformę. Każdy, jak tutaj przyjdzie, będzie musiał prawdę powiedzieć. Lewica prawdę powiedziała.
Dziękuję bardzo. Powiedział Krzysztof Gawkowski, przewodniczący klubu Lewicy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP jutro o godzinie 10.